Dzień dobry, tu kapitan Lisowski. Wczoraj 6 października dotarł do Ziemi wyrzucony ze Słońca 2 dni wcześniej filament plazmy. Ostatni z serii wyrzutów plazmy ze Słońca, zgodnie z prognozą, nie wywołał znaczących zaburzeń magnetosfery. 4 października obserwowaliśmy flarę słoneczną klasy M8,77, po której nastąpił wybuch klasy X1. Koronalne wyrzuty masy z tych flar połączyły się w drodze do Ziemi, a fala plazmy zahaczyła brzegiem o naszą planetę. W związku ze słabnącym polem magnetycznym Ziemi takie wydarzenia są coraz bardziej niebezpieczne. Silna burza geomagnetyczna wywołana flarami generuje zjawiska elektromagnetyczne i sejsmiczne na całym świecie. W trakcie wybuchów zakłócenia radiowe objęły obszar od Ameryk do Azji Południowo-Wschodniej, utrudniając pracę ratowników i służb na terenie Florydy po przejściu huraganu. W Pekinie zaobserwowano blackouty. Na krawędzi płyt tektonicznych północnego Atlantyku oraz po drugiej stronie Ziemi u wybrzeży Mikronezji i Japonii zanotowano serię wstrząsów o sile 4 stopni w skali Richtera. Na Islandii wybuchł wulkan Fagradalsfjall. W Mikronezji doszło do erupcji i wypiętrzenia dna morskiego i powstał nowy wulkan o nazwie Kawachi, a w Japonii uaktywnił się wulkan Nishinoshima. Aktywny region 3112, który był oznaczony jako bardzo niebezpieczny przez agencję NOAA, po 2 dniach malejącej aktywności znalazł się naprzeciwko Ziemi dzisiejszego poranka. Łuki plazmy ponad tym rejonem stabilnie świecą z mocą flary klasy C, co powoduje wyższy przepływ protonów i zwiększoną propagację radiową. Szansa na silne rozbłyski maleje każdego dnia, a rejon mimo dużej złożoności po rozciągnięciu się poprzecznym ustabilizował się magnetycznie. Pogoda na Ziemi zapowiada się więc pięknie i stabilnie przez cały weekend. Życzę Państwu zdrowia, odpoczynku i mile spędzonego czasu na łonie natury. Mówił kapitan Lisowski.